Jaki wynik?
Na razie nie mówię przed meczem jaki wynik, jaki będzie, taki będzie, ale liczę na wygraną K K S-u.
Jak samopoczucie przed meczem?
Tak? Bardzo dobre.
Jak zawsze pozytywnie.
A jaki wynik?
W pucharze zawsze do przodu. Wygraliśmy z Widzewem,
Z Górnikiem.
ze Śląskiem.
Ja myślę, że dzisiaj trzy jeden dla K K S-u.
Może nie wygramy, może wygramy, ale warto tu być!
Wygra najlepszy!
Wygrał mecz!
Stadion Miejski w Kaliszu, a na nim dwie drużyny walczące o awans do finału Fortuna Pucharu Polski. Proszę Państwa, przed meczem krótka miła uroczystość. Prezydent Kalisza Pan Piotr Piątkowski wręczył puchar dla najlepszej drużyny Kalisza w dwa tysiące dwudziestym drugim roku kapitanowi tej drużyny K K S-u Adrianowi Łuszkiewiczowi. Poprosimy Adriana chwileczkę do nas i puchar Adrian Łuszkiewicz za chwilę odbierze.
No i dopiero zauważyłem, że...
Dziękuję Państwu za wizytę na stadionie miejskim w Kaliszu.
Pięknie graliśmy, dzięki. Super panowie, dziękujemy. Ale zapisałem się, dużo lepsi byliśmy, dużo!
Dziękujemy za doping.
Trener, dobra robota.
Na pewno czujemy duży niedosyt, bo e, wszyscy marzyliśmy o tym Stadionie Narodowym i że zagramy w tym finale. E, naprawdę niewiele zabrakło, bo e, ta druga połowa była e, bardzo dobra w naszym wykonaniu. Mieliśmy mnóstwo sytuacji do strzelenia bramki. No niestety dzisiaj e, widocznie tak miało być, no nie udało nam się strzelić gola i, i odpadamy z tych rozgrywek, ale naprawdę e, muszę powiedzieć, że jestem pod wrażeniem waszej postawy dzisiaj. Zagraliście fantastyczny mecz i y, długimi momentami byliście po prostu zespołem lepszym, także y, zasłużyliście na ogromny szacunek y, tutaj wszystkich ludzi w Kaliszu i tym występem naprawdę będziecie zapamiętani na, na długie, długie lata. Także brawa dla was, ogromne gratulacje za to, co osiągnęliście, osiągnęliście w tym roku. Sam, sam udział w półfinale jest wielkim osiągnięciem, panowie. Naprawdę dzisiaj po prostu no, troszkę nam zabrakło, żeby, żeby tam się znaleźć, ale teraz y, została nam liga. No i tutaj musimy wszystko zrobić, żeby awansować w tym roku do, do pierwszej ligi.
Bardzo chętnie, słuchajcie, wszyscy widzieli, kto był dzisiaj lepszy na boisku. Rzeczywiście zabrakło trochę szczęścia, mecz się ułożył bardzo szczęśliwie.
Dla, dla przeciwnika, także mogli sobie tutaj y, dzięki temu stąd y, wyjechać z tym zwycięstwem. Natomiast y, brakło trochę szczęścia, które też jest pewnie potrzebne.
Panowie, no stworzyliście monolit, stworzyliście ogromną skałę, napisaliście tą skałą historię miasta Kalisza. Nikt tego przed wami nie dokonał. Jestem was zajebiście dumny. Życzę wam jak y, najwięcej, najlepszych sukcesów, ale przede wszystkim chciałbym, panowie, powiedzieć, że każda porażka powiększa następny sukces. I tak się trzymajcie. I przed wami jest następny duży krok, sukces, pierwsza liga. Życzę wam tego z całego serca. Dziękuję wam bardzo za wszystko.
Jednak nie zagrasz na
Boli, wiem, że boli.